Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym odcinku Small Talku. Sama nie mogę uwierzyć w to, że dosłownie miesiąc temu nagrywałam dla was pierwszy odcinek. Czas mija tak szybko, że ponownie witam się z wami na ulubieńcach miesiąca. A jeżeli wy nie widzieliście jeszcze ulubieńców kwietnia, to link zostawiam wam w opisie, tak samo jak linki do moich innych social mediów. Zaczynajmy! Pierwszą kategorią są kosmetyki. W tym miesiącu głównie bazowałam na skincare i mimo że faktycznie może delikatnie moja cera się zepsuła, ale to może też przez to, że aktualnie jestem w trakcie okresu. Najbardziej postawiłam tutaj sobie na kosmetyki do skincare, ponieważ właśnie tych odkryłam najwięcej. Zaczniemy sobie od pierwszego produktu. Ja go mam od polecenia mojej pani kosmetolog. Mowa tutaj o tym takim płynie toniku z kwasem BHA. Tonik ma 2% stężenie właśnie BHA i jest super, bardzo fajnie złuszcza naszą skórę i faktycznie widzę poprawę w cerze, kiedy go użyję. Rzeczywiście wszystkie takie kwasy wysuszają tą skórę, więc to też widać po nim, ale jeżeli używamy go 2-3 razy w ciągu tygodnia, to powinno być w miarę ok i ogólnie bardzo mi się podoba. Jestem zadowolona z tego, że go mam. Finalnie wzięłam sobie wersję 118 ml i jest ona dosyć wystarczalna. Ja sobie ją po prostu nakładam na tonik, przejeżdżam. Tutaj najbardziej skupiam się na dolnej partii mojej twarzy, ale akurat przejeżdżam po całej twarzy i naprawdę mogę Wam go polecić z ręką na sercu. Kolejny produkt, słuchajcie, sama jestem w szoku, że ten kosmetyk wystarcza mi na tak długo, ale to może przez to, że ja po prostu używam go tylko i wyłącznie po zabiegach u kosmetyczki. U kosmetologa, kosmetyczki, nie chcę tutaj nikogo zawsze urazić, ale no kosmetologa powiedzmy, możemy to tak jednak nazwać, bo to brzmi lepiej. Szczerze mówiąc, sama byłam jakaś taka sceptycznie nastawiona, bo z jednej strony bardzo fajnie on nawilża, czy daje efekt glass skin? Raczej normalny efekt skóry, po całej nocy uważam, że wygląda jak każdy inny krem, który używam. Jest game changerem, jeżeli chodzi o wysuszoną skórę. Jak wracam od kosmetologa, to mam jakieś, wiecie, kwasy, inne jakieś takie rzeczy i ta skóra naprawdę błaga o takie porządne nawilżenie. Skoro już tak kontynuujemy skincare, to mam tutaj SPF-ik. Ja w tym miesiącu głównie używałam SPF-u od Beauty of Joseon. On akurat jest już na totalnym wykończeniu. Jest bardzo fajny, naprawdę przepięknie wygląda pod makijażem, łączy się idealnie z makijażem. Bardzo często jest coś takiego, że jednak te SPF-y są takie tępe i aktualnie testuję różne i faktycznie czasami też miałam takie problemy kiedyś, że po prostu te SPF-y były takie trudne do nakładania. On jest taki przyjemny i tak fajnie się rozsmarowuje, fajnie się wtapia w naszą skórę. Ja mam akurat tą wersję ryżową. Teraz przechodzimy już do makijażu, czyli do kategorii, którą kocham najbardziej. Krem BB od Irenki. <laughs> Od Ireny Eris, super. On ma tak cudowne krycie. Ja go mam w odcieniu Light Beige. Jest delikatnie za ciemny, ale już jestem delikatnie opalona. Też miałam samoopalacz bardzo często właśnie w maju, Więc on był akurat idealny. Normalnie byłby na mnie zdecydowanie za ciemny, ale on daje takie śliczne krycie. Naprawdę jest lekki, a przy tym daje krycie, jakby to był naprawdę jakiś taki mocniejszy podkład. Jeżeli miałabym powiedzieć jakieś totalne odkrycie właśnie kosmetyczne maja, to byłby, słuchajcie, właśnie ten bronzer. Bronzer Everybody London przy współpracy z Aleksandrą Soswą. Mam go w odcieniu medium i jest boski, naprawdę. Nie dziwię się, że te kosmetyki mają taki hype, bo jestem zakochana. Naprawdę jestem w nim zakochana. Wygląda on przepięknie na buźce, wtapia się idealnie, w ogóle w połączeniu z różem od Rare Beauty to jest w ogóle idealne duo. Sama żałuję, że nie kupiłam jeszcze właśnie różu, bo to by na pewno wyglądało przepięknie. Aktualnie mam go na swojej twarzy. Opakowanie śliczne, pięknie wygląda na twarzy, czego chcieć więcej. Nie wiem, czy jeszcze go dostaniecie stacjonarnie w Rossmannie, raczej nie. Wiem, że jest nowa kolekcja, co nie zmienia faktu, że najprawdopodobniej te kosmetyki są po prostu podobne. Więc możecie sobie obczaić właśnie coś od Everybody London. Ja sama chętnie przetestowałabym coś więcej. Nie wiem, co zrobię, jak ten błyszczyk mi się skończy, bo ja mam tak, że właśnie na przykład kosmetyki od Faceboom dostałam przy współpracy, po prostu jako paczka PR. I słuchajcie, tych kosmetyków już nie ma. To jest najśliczniejszy błyszczyk. Według mnie on jest zamiennikiem tego od Fenty. Dokładnie mowa mi tutaj o tym. Wydaje mi się, że to jest praktycznie ten sam kolorek. Aktualnie mam go na ustach w małych ilościach, ale on ma takie piękne drobinki różowe. Nie ma żadnej bazy kolorystycznej, co jest dla mnie idealne, bo ja nienawidzę, jak błyszczyki mają jakąś bazę kolorystyczną, bo one wszystkie robią mi ciemne usta. Nienawidzę ciemnych ust. Może aktualnie wyglądam jak jakaś dziewczyna z UK. Okej, nie przeszkadza mi to. Ja go bardzo dużo używam w ostatnim czasie. On się w ogóle nie kończy. Dostałam go jakoś rok temu. Śliczne opakowanie, ten zapach w ogóle, matko. Chociaż szczerze, wydaje mi się, że jakiś czas temu widziałam te kosmetyki ponownie w Rossmannie, więc może robią jakiś comeback, mam nadzieję. Rzecz, za którą jestem sobie najbardziej wdzięczna w maju, jeżeli chodzi o jakieś takie, wiecie, rzeczy kosmetyczne, bo jakoś nie poczyniłam zbyt dużych zakupów, mam dosyć dużo kosmetyków, więc w tym miesiącu nic takiego specjalnego kosmetycznego nie było, ale kupiłam pędzelki, kupiłam nowe pędzelki. Wczoraj je myłam, ale dzisiaj już się malowałam, więc jak widać, właśnie nie widać, że one były myte. Są super. Kupiłam jakieś najtańsze pędzelki na Sheinie i to jest inna jakość po prostu makijażu. Inna jakość też taka psychiczna, mam wrażenie, ja się czuję jak make-up artist. Ja się czuję jak Magda Pieczonka, gdy ja używam nowych pędzli. Jest w ogóle super pędzelek, mam go do bronzera, naprawdę wszystkie są bardzo fajne i mam jakieś róże, rozświetlacze, po prostu polecajka. Jeżeli będę w stanie znaleźć, to tutaj zostawiam Wam ID do tych pędzelków. Dostałam w tym miesiącu paczkę PR z kosmetykami od marki Bell i jest to nowa kolekcja taka astronomiczna. Nigdy nie spodziewałam się, że kosmetyk, który wygląda w ten sposób, no bo wiadomo, tak naprawdę ciemna szata graficzna, takie opakowanie, które raczej nie mówi o tym, jaki to będzie prestiżowy, jaki fantastyczny kosmetyk. I to jest właśnie nauczka, aby nie oceniać rzeczy po okładce.
Ten kolor szczerze wydawał mi się totalnie nie dla mnie, ale on wygląda tak ślicznie, zresztą sami zobaczcie. Aktualnie jestem w trakcie poszukiwania właśnie jakiegoś takiego fajnego różu, bo wiem, że on mi się tak naprawdę za niedługo pewnie skończy, bo nie wiem, ile go tutaj jest, chciałabym to znaleźć, ale nie widzę. Ten kolor jest boski. Jeżeli pytalibyście się mnie, jaki jest mój ulubiony odcień różu, to zdecydowanie powiedziałabym właśnie, że taki. Mam różowe paznokcie. Czy wy możecie poświęcić chwilkę na to? Różowe paznokcie sobie zrobiłam w tym miesiącu. Ja nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Zamówiłam kilka rzeczy różowych. Różowe ubrania mam. Gdzie jest smutne beżowe dziecko we mnie? Nie wiem. Kolejna kategoria, kategoria modowa, czyli coś, co kocham jednak najbardziej. O kosmetykach jestem w stanie się rozgadać najwięcej, ale modę jednak kocham najbardziej. Pierwszą rzeczą, którą katowałam w tym miesiącu, są po prostu te okulary. Tak jak one mi się spodobały, przyszły mi, słuchajcie, one właśnie jakoś w maju i dosłownie do każdej stylówki. Za każdym razem, kiedy wychodziłam z domu, sobie je zabierałam i to nieważne, czy na zakupy, czy było deszczowo, czy nie wiem, szłam na spacer po paczkę, bez makijażu, zawsze miałam na sobie te okularki, są przepiękne i nareszcie to są takie okulary, które ja mogę nosić wraz z czapką z daszkiem. Kiedyś miałam taki problem, że właśnie wszystkie moje okulary były takie duże i gdy sobie je zakładałam na twarz, to nie mogłam zakładać wtedy czapki z daszkiem, a te uważam, że nie dość, że wyglądają bardzo ładnie, wyglądają tak fancy, a kosztowały mnie pewnie maks 2 dyszki. Piękne, kocham złoto, także czego chcieć więcej. Letnie topy. Niestety pogoda w maju nie należała do moich ulubionych, także w lnianych spodniach się nie nachodziłam. Nachodziłam się bardziej w jeansach i w innych spodniach, które Wam pokażę. Ale ten topik kupiłam właśnie na początku tego miesiąca i uwielbiam go. Miałam go na sobie już parę razy, jest przepiękny. Wiem, że za niedługo pewnie połowa dziewczyn w Polsce będzie w nim go nosić. Nie przeszkadza mi to. <laughs> W ogóle mi to nie przeszkadza. Jakiś czas temu też zamówiłam sobie z Vinted, ale z metką i w sumie zapłaciłam za niego więcej, niż bym zapłaciła w oryginalnym sklepie. Taki sam, tylko że właśnie różowy i wiem, że będę w nich chodzić. Są super. Ja mam białego eseczkę, a ten jest XS i następnym razem po prostu kupiłabym, albo ja bym kupowała ponownie bardziej, to kupiłabym na pewno XS. Jeansy Stradivarius 92. Najpiękniejszy krój spodni i ten kolor również jest przepiękny. Też są dla mnie szare, to jest taki ciemny szary, zawsze byłam przeciwnikiem tego koloru, ale jakoś w lutym sobie je zamówiłam i to są zdecydowanie moje ukochane spodnie. Ja je mam petit, ponieważ spodnie w
To należy zastosować do tego kurnika.
Stradivariusie są zawsze na mnie za długie i te też nie są takie idealne. Z góry mówię, mam 1,66 m, także jeżeli chcecie jakieś fajne spodnie o idealnym kroju, one nie mają takiego typowego niskiego, niskiego stanu, mają raczej średni stan, ale on jest idealny. Serio, ja po prostu się w nich zakochałam i dosłownie mogłabym mieć każdy kolor tych spodni. Moje ukochane spodnie materiałowe z Bershki, to są takie spodnie sweterkowe, też je kupiłam jakoś czas temu w lutym. Bardzo mi się one podobają, kupiłam je w Bershce Wiem, że są też inne kolorki, one są ciepłe, ale są takie, wiecie, idealne, że jestem w stanie je założyć w wiosnę i jestem w stanie je założyć w zimę i lubię takie rzeczy najbardziej. Najpiękniejszy kardigan, o którym mam dosłownie multum pytań i sama się Was nie dziwię, bo jest on prześliczny, ma takie szerokie, naprawdę szerokie rękawki, odcień jest przepiękny. Niestety nie jest on już dostępny i wydaje mi się, że przyczyniłam się trochę do tego. Go widziałam na Vinted, na Sheinie rok. W momencie, w którym ja zaczęłam Wam podawać ID, wyprzedał się, więc nie wiem, czy to jest moje delulu, czy rzeczywiście tak bardzo Wam się spodobało. Aktualnie jest dostępny tylko w takim niebieskim, mocnym kolorze. No i co? Ikona, czyli ten mój krótki trenczyk, tak samo na spacer, do galerii, na zakupy, na obiad, wszędzie noszę tą kurtkę. Najlepszy zakup życia, dosłownie. Jeżeli jest jedna rzecz, która mogłaby Wam się modowo kojarzyć ze mną, to obstawiam, że połowa z Was powiedziałaby, że właśnie byłby to ten French. I teraz przechodzimy do rzeczy, które mam na iPadzie, czyli okres pokazywania już się skończył, a my przechodzimy do kategorii nawyki. 7-8 godzin snu to jest rzecz, którą udało mi się w tym miesiącu wprowadzić, ale to ze względu na to, że w maju ani jeden dzień nie byłam w szkole. Normalnie chodziła do szkoły, to nie miałoby żadnego sensu, żadnej tak naprawdę możliwości, ale słuchajcie, ze względu na to, że do szkoły nie chodziłam, mogłam się wysypiać, że zadbałam sobie o tę higienę snu i jestem sobie ogromnie wdzięczna. Miałam taki problem na początku w maju, że chodziłam spać późno, ale już później ogarnęłam sobie to, bo wiedziałam, że nie chcę zmarnować tej szansy właśnie na zadbanie o higienę snu, więc aktualnie wstaję sobie jakoś godzina 7, tak naprawdę w ostatnim czasie. Czuję się super, cały dzień się czuję super. Ja ogólnie nie mam tak naprawdę problemu ze spaniem, nigdy na to nie mogłam narzekać. Zasypiam bardzo szybko i tak samo z budzeniem się też nie mam żadnego problemu, ale higiena snu to jest według mnie najważniejsza rzecz i to jest pierwsza rzecz, jeżeli chcecie sobie coś faktycznie zmienić, czy to w wyglądzie, czy to w waszym samopoczuciu, czy to ogólnie w waszym życiu, bo mimo wszystko to się tak wydaje, że to jest tylko sen, ale to zmienia naprawdę tak wiele. Jedzenie bez oglądania YouTube'a i takiego, wiecie, bezmyślnego scrollowania TikToka czy tam Instagrama, to bardzo dobrze wpływa, ponieważ człowiek bardziej najada się tym jedzeniem, tak naprawdę bardziej jest taki świadomy tego, że on to je, a nie, że tak naprawdę ogląda TikToki i tym dodatkiem jest to jedzenie. Wiem, czasami też tak miałam i na pewno nie raz tak jeszcze będę mieć, że po prostu lubię sobie coś puścić do jedzenia, aby to wszystko tak bardziej enjoyować. Nie będę ukrywać, to też nie jest nic złego, ale jeżeli jemy i tak wiecie, bezmyślnie chociażby przesuwamy tego palca tak na tym TikToku, to uważam, że to nie wpływa ani trochę dobrze. Moja rada, i na mnie to działa, mnie na każdego z Was to zadziała. Jeżeli czuję, że już faktycznie troszeczkę za dużo czasu spędzam i za bardzo bezmyślnie scrolluję, to przynajmniej staram się przypomnieć 5 TikToków, których widziałam w ostatnim czasie. Wymieńcie mi 5 TikToków, które widzieliście w ostatnim czasie. Obstawiam, że aktualnie któryś z Was, któraś z Was ogląda TikToka, gdy ogląda ten film, albo robi sobie coś innego wciąż na telefonie. Powiedzcie, wymieńcie sobie w swojej głowie albo na głos 5 ostatnich rzeczy, które zapadły Wam w pamięć Ja szczerze rzadko kiedy jestem w stanie wymienić tego aż 5, co jest straszne, bo widzimy tego tak dużo, a nie jesteśmy w stanie zapamiętać dwóch prostych rzeczy. Ogarnianie się do chodzenia po domu. Bardzo często mam coś takiego i wydaje mi się, że to jest po prostu rzecz, z którą ja się muszę pogodzić, że nie umiem być produktywna, kiedy ja sama nie czuję się ze sobą dobrze, nie umiem robić rzeczy dobrze. Może to też nie jest za dobre, <laughs> za dużo powiedziałam dobrze, ale chodzi mi o to, że ja po prostu, aby być produktywna, aby robić coś tak, jak powinnam zrobić, aby zmotywować się do tego, muszę się dobrze czuć sama ze sobą, muszę być, że tak powiem, ogarnięta, ubrana w coś, co jest dla mnie, że tak powiem, akceptowalne. Brzmi to źle, ja wiem, ale chodzi mi o to, że po prostu, aby wyglądać schludnie, czysto, nie wiem, mieć chociażby te włosy ułożone, umyte, czyste, to jest według mnie podstawa. Po prostu zostaję sobie w domu, ale wciąż dbam o ten mój wygląd. Po pierwsze, ja się czuję lepiej, jestem bardziej produktywna i to jest coś, co tak bardziej trzyma mnie w tej przysłowiowej kupie. Taki ostatni luźny nawyk to ziołowe, zielone herbatki. Ogólnie kocham herbaty. Od zawsze lubiłam pić herbatę, ale nie piję już w ogóle herbat takich owocowych, nawet nie wiem szczerze, czy mam jakąś w domu. Kocham herbatę miętową. Dosłownie mogłabym sobie zrobić ją do Stanleya i pić ją cały czas. Naprawdę, byłabym w stanie pić cały czas zieloną herbatę i słuchajcie, najlepsza dla mnie jest, nie wiem, czy ona jest taka bardzo zdrowa wtedy, ale zimna. Zimna herbata miętowa, to dla mnie smakuje, to jest napój bogów. <laughs> To już jest ten wiek, ja już mam 16 lat w tym roku. Aż mi głowa chyba boli. Bo zawał. Ja w ogóle wczoraj, ja ostatnio miałam chyba jakiś zawał, wiecie? To jest inny story time, to wam muszę opowiedzieć, ale słuchajcie, <laughs> ja kocham zieloną herbatę. Zielona, miętowa, pyszne to jest. Jeżeli chodzi o influencerów, bo to też dałam taką kategorię kiedyś, w sumie kiedyś, miesiąc temu, tak naprawdę w tym miesiącu dosłownie obejrzałam chyba z 5 filmików na YouTubie i wszystkie te filmiki były z Daily Dress Code. Niestety przegrzał mi się aparat, teraz się zastanawiam, co by tutaj zrobić. Dobra, lecimy dalej. Tak jak mówiłam, oglądałam tylko i wyłącznie raptem 5 filmików Dress Code z ich daily, także podtrzymuję moimi ulubionymi influencerami jest Dress Code. Niestety Halinek TV nie mogę zaliczyć tak jak w poprzednim miesiącu, ponieważ ostatni filmik, który one wstawiły, był właśnie miesiąc temu, ale nie będę ukrywać, że Glorianka content mieszkaniowy super i uwielbiam te dziewczyny. Witam się z Wami po chwilce przerwy. Kamera uchłonęła. Ostatnia kategoria to wydarzenia. Pierwsza rzecz, która stworzyła cały miesiąc 0, 0, 0, 0 szkoły. Ostatni raz w szkole byłam jakoś pod koniec kwietnia. Idę dopiero na początku czerwca, także Nie narzekam, było super. Reset od szkoły, tak naprawdę taki miesięczny, to było coś, co naprawdę było mi trzeba. Kolejnym wydarzeniem były urodziny Milusi i może dla Was brzmieć to lekko abstrakcyjnie, ale byłam taka w ogóle wtedy, w ten dzień rozemocjonowana. Po pierwsze, ogólnie byłam mega szczęśliwa, jak widziałam właśnie jej radość, mimo że logicznym jest, że ona nic nie rozumie. Spędziłam sobie z nią właśnie cały dzień, kupiłam jej świeczuszki, kupiłam jej prezent, poszłyśmy sobie później na super spacerek, była bardzo fajna pogoda, porobiłam z nią jakieś fajne pamiątkowe foteczki, więc ten dzień naprawdę bardzo fajnie wspominam. Ten miesiąc ogólnie na spokojnie mogłabym zaliczyć do ulubionych, na pewno byłby najlepszy w tym roku, jakby pogoda była jeszcze lepsza, no niestety pogoda trochę mnie załamała i pokrzyżowała mi miliony moich planów, ale nie mam za dużo takich jakichś poszczególnych wydarzeń. Ogólnie chill, odpoczynek, taki spokój w głowie. Wiecie, nie musiałam nic robić do szkoły, to już robi cały miesiąc. Ja już nie muszę innych wydarzeń mieć, o innych wydarzeniach wam wspominać. Ja po prostu miałam luz od szkoły i to mi starczy. Dajcie znać, czy lubicie tego typu content u mnie. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Buziaczki, do zobaczenia za tydzień w następnym vlogu. Pa, pa!